Czy są widzowie, którzy czekali na mój głos, na moje wiadomości z gry World of Tanks? Myślę, że kilku jest. Cześć, witajcie, ja nazywam się hincul i dzisiaj mam dla Was wiadomości tego tygodnia, co takiego ciekawego wydarzy się w grze World of Tanks. Najpierw zacznijmy sobie od darmożki. Kolejny darmowy czołg do zdobycia, tym razem szóstka. I jest to czołg średni szóstego poziomu. Od wczoraj, czyli od dwudziestego szóstego, bo dzisiaj już jest chyba dwudziesty siódmy, o ile dobrze kojarzę. Tak, dopiero wstałem. Tak więc dzisiaj mamy już dwudziesty siódmy. Od wczoraj zaczął się event na ten pojazd. Co takiego musimy zrobić? Tym razem musimy zdobywać punkty. Kto jest najlepszy w drużynie, czyli pierwsze miejsce, zdobywa najwięcej punktów. Zaraz powiemy sobie, ile tych punktów musicie zdobyć i jaka jest punktacja za dane miejsce. Pierwsze miejsce trzy punkty. Miejsce drugie do czwartego mamy dwa punkty i miejsce piąt-, od piątego do siódmego mamy jeden punkt. Tak więc ile musimy zdobyć punktów, abyśmy mogli ten pojazd posiadać. Dodatkowo możemy zdobywać skórkę na pojazd Skodziankę T dwadzieścia pięć. Również jest challenge na zdobycie właśnie takiej skóreczki, ale zobaczmy sobie, ile musimy zrobić punktów, zdobyć na naszą Skodziankę T czterdzieści. sto dwadzieścia pięć punktów, tyle punktów potrzebujemy, aby pojazd pojawił się u nas w garażu. Ja akurat ten czołg posiadam, tak więc fajnie wpadnie srebro, plus słuchajcie, na, na pojazd T V P V T U Concept również będziemy mogli zdobyć skórkę. Tutaj musimy zdobywać punkty, punktacja jest taka sama, trzy punkty za pierwsze miejsce i tak dalej, i tak dalej. Chyba jak dla mnie najważniejsza jest ta Skodzianka T czterdzieści, dlatego że jest to czołg średni, szóstka, i jest to czołg premium, tak więc jeżeli ktoś lubi grać na tym poziomie, tutaj pojazd możecie zdobyć za darmo. Jedyne co, sto dwadzieścia pięć punktów zdobywamy i pojazd jest u Was w garażu. Do kiedy i od kiedy? Od wczoraj do drugiego listopada, tak więc mamy trochę czasu, myślę, że nie będzie to jakiś większy problem. I teraz przechodzimy już do większej ilości wiadomości, co takiego Wargaming nam oferuje na ten tydzień. Słuchajcie, tak naprawdę od wczoraj, wielu graczy nie wie o tym, od wczoraj zaczął się ten event halloweenowy. Możecie grać na specjalnej mapie, jest to mapa Himmelsdorf, przerobiona specjalnie pod ten tryb, pod te potwory. Od wczoraj do drugiego listopada możecie zdobywać tam dużo większą ilość dla naszych załogantów. Jeżeli ktoś chce sobie szkolić załogę, myślę, że akurat na tym evencie jest to naprawdę świetna sprawa. Aż trzysta procent możecie zdobyć bonusu do naszego załoganta i te perki o dużo, dużo szybciej wbijać.
Plus jest to rozgrywka siedem na siedem, tak jak zazwyczaj to właśnie bywało. Do tego jest również amunicja darmowa, mamy naprawę darmową, tak więc jeżeli ktoś nie będzie używał pocisków premium, jeżeli nie będziemy używać na przykład racji żywnościowych, nawet myślę, że coś tam możemy pozarabiać. Ja rozegrałem wczoraj chyba dwie, trzy bitwy, tak dla przypomnienia. Szczerze powiem, dla mnie totalna nuda i chyba zostawię ten jednak tryb, dlatego że na tej mapie Prochorówka było dużo fajniej. Tutaj mapa Himmelsdorf tak średnio to wygląda, chociaż wygląd samej mapy naprawdę świetnie jest przerobiona, fajnie to wygląda, ale sama rozgrywka. Słuchajcie, ile lat można grać praktycznie w to samo? Nic Wargaming ciekawego, nowego nie wymyślił. W tym roku również powielili temat i moim zdaniem to już jest przesada. Tyle lat praktycznie rozgrywamy ciągle, ciągle to samo. Tak więc, ale jeżeli, słuchajcie, jeżeli ktoś chce sobie szkolić załogę na tym trybie, jak najbardziej jest to możliwe. Mamy aż trzysta procent boosta do załoganta, do rozwijania naszej załogi, do zdobywania większej ilości perków. Tak więc to jest od wczoraj, od dwudziestego szóstego do drugiego listopada. Jeżeli kogoś to interesuje, naprawdę warto pograć. Kolejna rzecz, nowy pojazd. Wow, nowy pojazd w tej zimnej wojnie od dwudziestego szóstego, od wczoraj do szesnastego będziecie mogli pojazd nabyć. Co to za pojazd? Chieftain Sentinel T dziewięćdziesiąt pięć, ale z dodatkiem pięćdziesiąt dziewięć i zaraz sobie o tym porozmawiamy. Plus jeszcze Wargaming tutaj nas zaskoczył. Pojazd Chieftain Mark szósty, ten z drugiej wojny światowej, dostał buffa. Jakiego buffa? Zaraz o tym powiemy. A teraz przejdźmy do naszego nowego pojazdu z zimnej wojny. Co to takiego? Sentinel Chieftain T dziewięćdziesiąt pięć pięćdziesiąt dziewięć. Słuchajcie, jest to czołg ciężki nacji. Tutaj wychodzi, że to jest nacja brytyjska, tak? Tylko że no nie mamy na razie takiej odrębnej nacji. Jest to wrzucona właśnie do tych aliantów. I tutaj zobaczmy sobie parametry tego czołgu, jak on się nam prezentuje. Słuchajcie, punktów wytrzymałości dwa tysiące dwieście, jeżeli chodzi o boosty również posiada do srebra pięćdziesiąt procent i tak dalej, i tak dalej, to nie jest aż tak istotne. Prędkość maksymalna czterdzieści pięć kilometrów na godzinę, obrót kadłuba trzydzieści sześć stopni, obrót wieży trzydzieści cztery stopnie na sekundę, opuszczanie działa minus dziesięć stopni, podnoszenie dwadzieścia, penetracja dwieście sześćdziesiąt dwa, trzysta cztery, uszkodzenia tylko dwieście osiemdziesiąt. To jest czołg ciężki z takimi uszkodzeniami na zimnej wojnie. Przypominam, naprawdę, a to jest akurat pierwsza era, ale na tamtej erze nawet czołgi średnie posiadają chyba dużo lepszą alfę niż akurat ten czołg ciężki. Również trzeba wspomnieć o czasie skupiania jeden i osiem, celność zero trzydzieści, tak więc jest nieźle. Przeładunek sześć i osiem sekundy, prawie siedem sekund. Ale jedna rzecz mnie zastanawia i jaka ona jest. Zobaczcie, jak ten czołg wygląda. To jest nowy czołg tej nacji ala brytyjskiej, dlatego że Teraz dodali tą premkę, jest to oczywiście czołg premium, już niedługo wejdą pojazdy brytyjskie do zimnej wojny i najpierw oczywiście dodali premkę. Jest to nowy niby pojazd o nazwie bardzo zbliżonej do jednego pojazdu, którego my posiadamy w grze. Jaki to jest pojazd? Ano właśnie jest to ten oto pojazd. Nazwa bardzo podobna, ale co do wyglądu jest to praktycznie wszystko to samo. Nawet im nie chciało się po prostu zrobić nowego modelu, coś dodać, coś ująć, tylko odwalili kitę, wzięli po prostu, zmienili nazwę, dodali pięćdziesiąt dziewięć i ściągnęli praktycznie wszystko z tego pojazdu, który my mamy. Był to czołg dodany do gry na stulecie czołgu, ogólnie na stulecie wymyślenia czołgu. Jest to identyczny pojazd, tylko że u nas akurat jest on jako czołg średni, a tutaj dodali go sobie jako czołg ciężki. No, no kurde, lenistwo Wargamingu nie zna granic. Nie chciało im się zrobić zupełnie czegoś nowego. Woleli zrobić praktycznie to samo, co jest już w grze, żeby się nie napracować. Ale słuchajcie, co my możemy od nich oczekiwać więcej? Słuchajcie, to już temat mamy omówiony. Wchodzi nowy brytyjski czołg na zimną wojnę. Jest to Sentinel Chieftain T dziewięćdziesiąt pięć pięćdziesiąt dziewięć. Tutaj należy to podkreślić. I teraz jeszcze wróćmy sobie do Chieftaina Marka szóstego. Ten pojazd dostał buffa. Hmm. Oczywiście Wargaming tutaj robi non-stop nam pojazdy, które są buffowane. Wspomnijmy sobie na przykład takiego Mausa, Type'a Heavy'ego w wersji piątej i tak dalej, i tak dalej. Tych pojazdów było wiele, ale czy tak naprawdę te pojazdy, na przykład taki Maus dostał takiego buffa, jakoś on się teraz mocno wyróżnia, w-, na przykład na polach bitewnych, jak dla mnie raczej nie. A tutaj, słuchajcie, po pierwsze czołg Mark szósty, czyli Chieftain, nie był złym pojazdem, naprawdę fajne działo, naprawdę bardzo szybko przeładowuje, fajne uszkodzenia, mobilność w miarę ok, na pewno lepsza niż Super Conqueror i słuchajcie, ten pojazd naprawdę aż tak buffa nie potrzebował. Nie wiem, dlaczego Wargaming się zdecydował, żeby dać jemu buffa i teraz zobaczmy, jakiego buffa dostał. Pierwsza rzecz, garnek. Na tej wieży, na Marku szóstym, garnek owszem wystawał delikatnie i tutaj tak, buff jest potężny. sto pięćdziesiąt dwa wcześniej było, teraz mamy dwieście trzydzieści. Zasięg spota trzysta dziewięćdziesiąt było, teraz mamy czterysta. Jeżeli chodzi o obrót kadłuba, mieliśmy trzydzieści stopni na sekundę, teraz będziemy mieli trzydzieści cztery. Jeżeli chodzi o jarzmo działa, również zostało zmienione. Wcześniej mieliśmy sto czterdzieści milimetrów, teraz mamy sto osiemdziesiąt pięć milimetrów. Kolejna wartość, która została zmieniona, penetracja na pociskach premium. Mieliśmy trzysta dziesięć, owszem, czasami brakowało, ale ten pojazd posiada dość szybkie pociski i nie stanowiło to jakiegoś większego problemu. Dało się bez problemu, e, akurat na tych pociskach premium grać. trzysta dziesięć było, teraz będziemy mieli trzysta dwadzieścia sześć. Plus ten pojazd dostał jeszcze więcej życia. Mieliśmy dwa tysiące dwieście, teraz mamy dwa tysiące trzysta. Mało tego, prędkość maksymalna tego pojazdu została zmieniona z czterdziestu dwóch na czterdzieści sześć. Do tego jeszcze mamy zmienione opory gruntów. Słuchajcie, Teraz moje pytanie powstaje, co taki Maus może powiedzieć na przykład na swojego buffa, a na przykład taki Chieftain, który jak dla mnie nie powinien być kompletnie ruszany, dlatego że ten pojazd moim zdaniem nie potrzebował aż takiego buffa. Tutaj dali mu naprawdę sporego buffa, praktycznie do każdej wartości, najważniejszej wartości na czołgu ciężkim, a taki Maus, co on dostał? pięć kilometrów do mobilności, gdzie praktycznie tego nie odczuwa. Nie dostał również Maus ani większych uszkodzeń. Najważniejsza rzecz dla takiego Mausa, nie mamy buffa do pancerza przedniego wieży. Kompletnie niezrozumiałe, jeżeli chodzi o Wargaming, co oni wyprawiają. Moim zdaniem nie idzie to w tą stronę, gdzie powinno iść. Czołgi, które naprawdę powinny dostać buffa, takiego buffa dostają totalnie znikomego, gdzie ta rozgrywka kompletnie nie zmienia się, a pojazdy, które moim zdaniem również nie powinny dostać buffa, dostają i to potężnego buffa. I jak oni chcą to rebalansować? Dla mnie totalnie niezrozumiałe. Pograłem wczoraj akurat Mausem i Mausowi po pierwsze brakuje i penetracji trochę, również dla tak wolnego pojazdu powinny być większe uszkodzenia, ale najważniejsze dla takiego Mausa jest pancerz wieży, gdzie w tą wieżę wszyscy tłuką i bez żadnego problemu załaduje sobie ktoś na przykład Golda, nawet kurde ósemka, która posiada dwieście dziewięćdziesiąt penetracji, bez problemu jest w stanie przebić Mausa frontalnie. Tak więc dla mnie totalnie jest to niezrozumiałe i Wargaming chyba sam zapędza się w kozi róg. Mimo wszystko Chieftain Mark szósty dostał naprawdę fajnego buffa i widać to było wczoraj po rozgrywkach, gdzie tych pojazdów zaroiło się na randomach. Naprawdę było tego sporo, ale żeby nie mówić tylko o suchych danych, pojedźmy sobie taką standardową bitwę tym pojazdem już po zmianach. Wczoraj akurat taką rozegrałem i sami zobaczycie, czy ten pojazd aż powinien takiego dostać buffa w porównaniu na przykład do innych czołgów. Taką na przykład weźmy sobie E pięćdziesiąt M, gdzie ten pojazd powinien dostać, jak dla mnie, ciut mniejszy przeładunek w porównaniu do innych czołgów średnich na dziesiątym poziomie, a tego nie dostał. Dostał za to delikatnego buffa do pancerza wieży. Po co? Nie wiem. Dobra, pojedźmy sobie bitwę Markiem szóstym i sami przyjrzymy się, jak teraz ten pojazd się spisuje. Od razu podkreślam, to jest bitwa taka standardowa, jedna z takich, które, które rozegrałem wczoraj, nie jest jakaś wypaśna. Jeszcze dla przypomnienia, jakie ja tutaj używam wyposażenie. Z wyposażenia ja akurat używam turbinę, dodatkowa oczywiście mobilność, mamy pięćdziesiąt kilometrów na godzinę, standardowa jest czterdzieści sześć, plus do tego mam stabilizator, stabilizator pionowy i dosyłacz. Takie wyposażenie ja na tym pojeździe wożę. Rozgrywka na mapie Malinówka, dwie artylerie, nic innego nam nie pozostaje jak jechać na górkę, czyli na A zero. Jeszcze dla przypomnienia, słuchajcie, dlaczego ten pojazd nie powinien aż tak mocno być ruszany.
Przypomnę parametry działa. Czas skupiania jeden i pięć, czyli laserowe działo i, te, i ten pojazd tym się charakteryzował. Miał jedno z najcelniejszych, najlepszych dział na dziesiątym poziomie. jeden i pięć czas skupiania, celność zero trzydzieści dwa. Przeładunek bardzo szybki. Tu akurat na takich suchych danych mamy osiem dwadzieścia pięć, uszkodzenia czterysta na strzał. Podstawowa penetracja to jest dwieście siedemdziesiąt, a teraz mamy dodatkowo mamy penetrację zwiększoną na pociskach tych premium, chociaż to są cały czas te same pociski, bo to są podkalibrowe, na pociskach podstawowych mamy podkalibrowe i na pociskach premium również mamy podkalibrowe, czyli A P C R-y. I teraz mamy trzysta dwadzieścia sześć. Zobaczcie, mobilność plus turbina, naprawdę pojazd nieźle sobie radzi. Co najbardziej mi się podoba w tym czołgu? Oczywiście sylwetka, taka nowo-, nowoczesna sylwetka. Już niedługo zawitają takie podobne pojazdy właśnie do zimnej wojny. Już miałem przyjemność grać tymi pojazdami. Tutaj akurat początkowe takie bitwy wczorajszego dnia, później grając wieczorową porą tych pojazdów naprawdę była cała masa. Nawet po-, potrafiło wylosować siedem po jednej, siedem po drugiej, a ja miałem przyjemność pograć sobie Typem piątym Heavym i zakochałem się w tym pojeździe, <laughs> bo jak sprzedałem taką bułę, kurde, Batchatowi prawie za tysiąc czterysta, no coś pięknego, coś pięknego naprawdę. I kto wie, czy nie, kurde, nie postanowię wbijać Type'a piątego, trzy odznaki biegłości. Wczoraj udało mi się to na, w końcu na W T A U F S sto, W T A U F został wymarkowany, film już niedługo. I teraz, tak jak powiedziałem, zobaczcie, taki pojazd jak Chieftain Mark szósty, E cztery, czyli dziesiątka, czołg, w sumie niszczyciel czołgów na dziesiątym poziomie, również dostała potężnego buffa. A weźmy sobie dla porównania taka E pięćdziesiąt M, czy na przykład taki Maus, gdzie te pojazdy naprawdę powinny dostać buffa takiego, na jakiego one zasłużyły, a niestety tak się nie dzieje, dostają pierdoły kompletnie niepotrzebne. Tak samo i w przypadku właśnie tego czołgu został moim zdaniem bardzo zbuffowany. No tutaj nie wiem, czy Wargaming chciał pociągnąć parametrami do Valora, no ale słuchajcie, no nie możemy zrobić wszystkich czołgów takich samych i później zastanawiają, zastanawiać się, kurde, no co tutaj poszło nie tak. Zobaczcie, przeładunek na tym dziale jest niesamowicie szybki, niesamowicie celne jest to działo, czas skupiania to jest bajka. Jaki przeładunek mamy? sześć i dwie sekundy. No, uszkodzenia, przypominam, czterysta na strzał. Teraz wyobraźcie sobie taką potyczkę, takiego Mausa z takim właśnie poja-, pojazdem.
Co, te, co ten Maus ma do powiedzenia? Kompletnie nic. Ale gdyby Wargaming dał takiego buffa, jakiego powinien dostać Maus, zupełnie byłaby inna rozmowa. Zobaczcie, kurde. Mobilność, meda, coś tam dostało na ślepo. To jest, mówię, standardowa bitwa. A teraz podejrzewam, że te wyniki na tych pojazdach będą jeszcze dużo, dużo lepsze. Dobra, jedziemy do przodu. dwa tysiące trzysta punktów wytrzymałości. Dla mnie totalnie niezrozumiałe jest to, gdzie Wargaming, mówię, powinien buffować te pojazdy, gdzie one naprawdę są... Tak jak I S cztery, zobaczcie, no on tam nie dostał nie wiadomo czego i tych pojazdów dalej nie widać w bitwach. Ale najważniejsze pytanie jest, dlaczego oni nic nie robią z artyleriami? To jest dla mnie totalny dramat. Kolejna rzecz, czołgi lekkie, losowania. Wystarczy zmienić losowania i ta rozgrywka będzie zupełnie, zupełnie inaczej wyglądała. Po pierwsze, ograniczyć, nawet jak już nie chcą ruszać art- artylerii, zmian, ograniczyć jedną artę, kurde, na bitwę, tak samo jeden light na bitwę i to wystarczy, nie trzeba nie wiadomo czego kombinować, jakie parametry nie wiadomo jak wymyślać. A wczoraj było taki bitew, gdzie po trzy artylerie na rozgrywkę było bardzo dużo. Teraz naprawdę rozegrać bitwę bez arty to jest cud. To jest naprawdę cud. Heh. Tak się prezentuje Chieftain Mark szósty po zmianach. Naprawdę teraz świetna jest maszyna. Była dobra, teraz moim zdaniem chyba na dziesiątym poziomie czołg ciężki i będzie jeden z lepszych. Tak więc słuchajcie, tak to wszystko wygląda. Tych pojazdów zbuffowanych jest więcej. Zapraszam oczywiście na stronę Wargamingu. Również czołgi premium nacji brytyjskiej zostały, dostały delikatnego buffa. Pod moim materiałem wkleję wam link, jeżeli chce, chcecie po prostu sobie sprawdzić, co takiego zostało jeszcze zmienione. Zapraszam, pod filmem będziecie mogli to sprawdzić, a ewentualnie jeżeli ktoś nie chce wchodzić pod mój film, możecie wejść sobie na stronę Wargamingu i przeczytać wszystkie zmiany tych pojazdów, które zostały zmienione. Dobra, tyle, tyle jeżeli chodzi o wiadomości. Dziękuję Wam za uwagę, trzymajcie się do następnego materiału. Hej!